Jak działa, to spamcie w czacie. Ja coś czuję, że nie działa. Ale miałem laga. Jest! Chyba działa. Trzej. Muszę troszkę poprzetestować. Siema, Czesio! Siema, mordo! Przybij pionę przez kamerkę. Kabum. Dobra. Siema, Wiktor. Jest mój kuzyn. Mein Gott, nożyczek! Zrobię sobie low taper fade po raz pierwszy na live'ie. Zrobię i Boki 16 guard. Boki 16 guard. Ej, czemu jest te dwa razy ten sam trzecie? Zresetuję na chwilkę gole. Teragit? O! Teragit! Teragit. Teraz w ogóle nie mam lagów. XD? <laughs> Myślałem, że mi ten. No. Więc kodu wam na razie nie podam, ale nożyczek. Kurde. Ale nożyczek i plecaczek. Wow, crazy! Nożyczek i plecaczek. Nawet się rymuje. Patrzcie, nożyczek, plecaczek. Nożyczek, plecaczek. Nożyczek, plecaczek. Dobra, dołączam na sekretny kod. Dołączam na sekret... Ble. Dołączam na sekretny odcinek, więc cichutko. Cichutko. Podaj kod, to dołączę. Zaraz podam. O Jezu, jakie mam lagi. O kurde. O kurde. Czekaj. O! Dobra, usta mi się ruszyłem. Czekajcie, muszę na chwilkę uśpić i nie uśpić gogle. Trzecie. O to! Co się ze mną stało? Trzecie jeszcze raz.
O, teraz. Zaraz wam podam kodzik. Ale nożyczek. Już ustawiam. No nie zgadniecie kodu, totalnie. Nie zgadniecie kodu. Możecie zgadywać w czacie kod, ale jest mała szansa, że go zgadniecie. To jest mała szansa. Dobra. Dobra, będę z podsłuchem Fortnite'a. CS-a. Gram w CS-a. Czekajcie. Kurde, znowu mi się to dzieje tak gówienko. Blie, co się ze mną stało? Dobra, chyba muszę tak grać. Chyba, nie wiem. Czekajcie jeszcze raz. O! Teraz! What the fuck? Co się dzieje? Dobra. Muszę sobie tylko... Cyk. A jakie ma lagi? Jakie lagi? O, dobra. Chyba jest git. We're back, guys. Z lagami. Ale we're back. Daj? Dobra. Dam wam kod. Proszę. Kodzik. To był bardzo trudny kod, co nie? Bardzo trudny. Wow, nawet ja go nie zgadłem. Bo nawet ja. To jest taki trudny kod. Fery? On jest moim kuzynem? Dobra, dołącz szybko. Wikuś, proszę. Proszę, dołącz. Proszę. A.
Ała! Walłem się! Ale gówno. Ktoś dołącza? Nine. Zaraz napiszę kod. Powered by Live. Ja sobie w tym czasie pobranczuję. Takie mam lagi, że aż spadłem. Zarąbiste lagi. Tak mi się, kurde, łeb trzęsie. O, tu macie kod. Zaraz wam go napiszę. Nie wiem, czy będziecie widać tak, ale nożyczek. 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 Robię sobie low taper fade. Czej, dobrą to stroną? Tak. Kto napisał siema? Jakiś Yeti. Siema. Dobra. To jest kod. Na razie usiądę. By the way, w czacie napiszcie, jak ocenicie miniaturkę, na którą poświęciłem swoje jedyne 15 minut, jakie mogłem. Ocencie, proszę. Ocencie, po prostu ocencie. To ja łysy? A, łysy, dobra, siema. Jesteś u Wiktora, czy co? Dobra, ten czat usunę. I jakby nie czat, tylko kod. Zaraz dołączę, okej. I nie jesteś u Wikusia, dobra, bo byś sobie zagrał na jego goglach. Co ostatnio, jakby nie <laughs> ostatnio, bo już dawno temu kupił gogle. Gotowe. Dobra, zmieniłem. <laughs> Nożyczek. Siema Czesio, siema Czesio. Prowadzimy live'a teraz, zajebistego live'a. Dobra, tu z boku macie kod. Nie, jak będziecie mnie pytać o kod, to wam przywalę nożyczkiem. Ej, co ty robi?
Masz to.
O, dzięki, mamo.
Nie dawaj. Kurwa, wezmę to. Chyba schowaj ten tablet, jak ty na nim nie robisz.
Zaraz schowam. O, dobra, powiesz go tak. Nie! Czy ty zespełniłeś te walone pszczółki? Ale mi się łeb trzęsie. To jest nierealne. One na mnie chyba lecą, kolego, wiesz? Zaraz sobie będę jeść popcorn. Nie, one na mnie lecą. Na mnie lecą, na mnie lecą. I'm damn cooked. Cześć. Proszę powiedzieć, że są daleko. A, dobra, ciebie zabrali. Teraz mi się łeb nie trzęsie. Dzięki Bogu. Jak będzie więcej osób. Siema, Wiktor! Elo, elo! Oj, siema! Kurde, nożyczek mam. Tak, słyszę. Słychać. Jak słychać w grze, to na live'ie. Robimy Fire Edita. Robimy Fire Edita. Dobra. Cześć. Dam im kod. Że... Selfie. Dobra, podjadłem sobie popcorn. Ej, Dave! Bratku, nożyczek. Robię ci kastrację. Nie zabierzesz mi moich... Fuck! O nie, on zespałnił pszczółki! Strasznie? Aha. Ej, bo u mnie jest wszystko git. U mnie jest wszystko git. Aha. Nie podchodź do pszczółek, bo cię zjedzą. Jak ja popcorn.
Dobra, ja będę dżukować te niewinne pszczółki. Chodźcie tu, pszczółki, chodźcie tu. Chodźcie tu. Haj, jaj. Ej, dobra, teraz mnie ta chwilkę lagnęło. Chłopie, CS! To jest CS normalnie. Widziałem na TikToku, jak ludzie grają w tym z CS-a. Ej! Nie! Mój tracking! Ej, to Adrian u ciebie jest? <laughs> Ej, a ty rozmawiasz z Adrianem? A? Aha. No, lata praktyki. To nie tak, że gram tylko rok. A, to są hoverboardy. Ej, Czesio, chodź na hoverboardy. Chodź. Czy ty umiesz przez to przeskoczyć? Chodź, przeskocz. Tutaj. Brawo. Teraz możesz potem sobie zjechać. Ju, ale jedzie, ale jedzie. Dobra, chodź na hoverboardy. Patrz, chłopie, ja w tym jestem takim prosem. Patrz, bierzesz tutaj deskę i masz deskę hoverboardową. I patrz, chłopie, jak zapindalam. Musisz się odpychać na niej i możesz ją rzucać. Nawet nie wiem, czy możesz mieć dwie deski. Ej, możesz mieć dwie deski! No. No.
To jest mój kolega taki. Jestem z nim w trio nowym. Bo mam nowe trio S. Patrz, wiesz, jak się skręca, wiesz, jak się skręca? Tak przychylasz, tak przychylasz. Nadgarstkiem. Patrz. Tym się nie możesz odpychać, musisz drugą ręką. O tak. Patrz, o tak. Trzymasz tak, trzymasz tak i tak skręcasz. O, dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Cieszę się wywalił. No w G-tagu. A i właśnie za niedługo będzie pierwszy odcinek. To nie tak, że on trwa 3 minuty. Nie, nie, prawie 2 minuty trwa. Tam minutę i 20 i 50 sekund. Patrz, patrz teraz, chłopie. A, zahamowałem. Czaisz to? Muszę na TikToku powiedzieć, że robię live'a, to gdzie będą pewnie dołączać, nie? Ale mi się, chłopie, kręci w głowie. No to mega skacze, patrz. Widzisz? Dzięki. Kurde. Nie możesz dwóch naraz. Dzięki. <laughs> Mamy oba hover... Mamy nieczyje hoverboardy XD. Trzeba na chwilkę i jadę zobaczyć, ile osób jest w tym lobby. Nara. No. Chyba kończę to lobby. Chyba to kończę w ogóle.